Dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii zaprasza, abyśmy zjedli z Nim posiłek, posiłek z Jego rąk. Mówi: wziąwszy 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby, dał je uczniom, uczniowie zaś tłumom. Mamy kilka posiłków w ciągu dnia. Zachęcam dzisiaj, abyś pomodlił się przed tym posiłkiem. Tak jak Jezus błogosławi, tak jak Jezus zaprasza błogosławieństwo do naszego posiłku, zaprasza, aby był cud przez Jego obecność. Więc pomódl się dzisiaj. Zrób taki duży znak krzyża, aby wszyscy widzieli, gdziekolwiek jesteś. Zaproś innych do modlitwy, którzy będą z Tobą jedli. Pomódl się razem przed każdym posiłkiem. Zaproś Pana Jezusa. Niech dzieją się cuda przy stole, cuda Jego obecności.